Galactik Football Center PL. Najlepszy portal o Galactik Football w galaktyce.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
Odcinek 8. Śnieżna burza.
Wiadomości Arkadia. Najlepsze w galaktyce.
Witam wszystkich. Już za chwilę nasza prognoza pogody. Na archipelagu Silo przez cały dzień będzie dziś ciepło i słonecznie, ale tam jest tak zawsze. To nawet powoli się już robi trochę nudne. Na Naboi pod koniec dnia spadnie deszcz meteorytów. Ci nabojczanie to mają wesoło. A teraz najważniejsza dziś wiadomość. Do planety Akilian zbliża się potężna burza lodowa. O, drodzy Akilianie, na waszym miejscu nie opuszczałbym ciepłych domostw i cały dzień oglądałbym wiadomości Arkadia. Za chwilę raport o korkach w galaktyce, lecz najpierw chwila dla sponsora.
Kiedy schwytam pirata, chcę wyglądać nieskazitelnie. Dlatego właśnie używam nikiel-chrom.
O, czytasz w moich myślach. Dziękuję, Nikiel Chrom.
Uwaga, nie stosować na istotach organicznych.
Przypominamy, że nagroda za schwytanie pirata lidera Sony Blackbones wynosi teraz 2 miliony kredytów. Technoid Wszechświat jest piękniejszy.
Bardziej nowoczesne niż gazety lub kartony, ale z całą pewnością nie tak zabawne. Pamiętasz? Zawsze walczyliśmy o to, żeby tata pozwolił nam ochraniać szklarnię podczas burzy.
Czego chcesz?
Rocket zaginął.
Co?
Myślałem, że wrócił do domu, ale chyba się pomyliłem.
Powierzyłem twojej opiece syna, a ty go nie upilnowałeś?
Dobrze wiesz, że Rocket jest trudnym dzieckiem.
Od czasu, gdy ty się pojawiłeś i napchałeś mu do głowy głupot.
On te pomysły od dawna miał w głowie.
Jak chcesz go znaleźć?
Sam wróci. To tylko kwestia czasu. Ty wróciłeś po ucieczce z domu.
Ha! Arch! Jakby co, daj mi znać.
Jasne.
Jej! Super!
Wielkie rzeczy. Zrobiłbym to samo, gdybym miał oddech.
Przecież go masz, Fran. Oddech jest w każdym z nas.
We mnie? W takim razie jest bardzo dobrze schowany.
Hej, jest tam kto? Może daj mu ser na zachętę.
Albo lepiej zaśpiewaj serenadę, to działa na wszystkich. No, prawie wszystkich.
No, to czekajcie na oddech. Ja wracam do pracy. Klemp, mógłbyś podać mi piłkę tym razem jeszcze wyżej?
Już się robi, dzidziok.
Znów zacznie się popisywać.
Żeby ci nie było tak przykro, zaproszę was potem na pizzę.
Na pewno zapomni.
Tak!
Dijo, Tia, co się stało?
Nie rozumiem. Wszystko jest w porządku.
Uwierz, to co poczuliśmy nie było miłe. Prawda, Tia?
Przygotuję napar, który wzmocni waszą energię. Na razie tyle mogę zrobić.
Jesteś na mnie zła przez Rocketa? Przestań, Tia. Nie możesz nas obwiniać za to, że uciekł.
Nigdy nie zaakceptowaliście go jako kapitana, ani nawet przyjaciela. I to zanim dowiedzieliście się o Archu.
Czyżbyśmy tu mieli jakieś kontuzje?
Nic poważnego, Arch. Tak mi się wydaje. Zaraz wszystko będzie dobrze. Trenerze, znalazł się Rocket?
Nie, poszedłem do jego ojca, ale nie wrócił do domu. Nie macie żadnego pomysłu, gdzie go szukać?
Nie, trenerze.
A ty, Tia?
Niestety też nie.
Nieważne, wróci. Jestem pewien. Za bardzo kocha piłkę nożną, żeby się poddać. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Nie martw się, to jeszcze nie koniec. Wszystko z czasem do ciebie wróci.
Myślisz, że o to chodziło Ison?
Chyba tak, ale nie wiem, czy to dobra wiadomość.
Hej, Klemp, to ja.
A?
Klemp? Wszystko w porządku?
Hej, stary, wyglądasz kiepsko. Spójrz, co przyniosłem. Lothar Racers to jedna z moich ulubionych gier. Zaraz ją zobaczysz. Jest super!
Nie mam czasu na zabawy, Fran.
Naprawdę? Nad czym pracujesz? Jakiś nowy projekt? Mogę zobaczyć?
Nie dotykaj tego i zostaw mnie, dobrze?
Dobrze już, dobrze. Uspokój się. Już mnie nie ma. Ostatnio zrobił się drażliwy. O, dobrze, że cię widzę, Simbai. Masz może coś na uspokojenie? Nie dla mnie, dla Klempa. Zrobił się dziwny.
Klemp?
Tak, nie wiem, co się z nim ostatnio dzieje. Wybucha, gdy się do niego zbliżyć. Jest jak supernowa. O.
Słyszałaś o tym? Lun Zaera ma 20 lat i już napisała swoje wspomnienia. Dokąd idziesz? Na spacer?
Nie, idę do swojego pokoju.
W kurtce?
Zimno mi.
Zimno ci? Tutaj?
Przeczytaj lepiej te wspomnienia May. Serio. Są na pewno ciekawe. Będziesz wiedziała, jak napisać swoje.
Już dobrze, nie wtrącam się.
Jeśli wygram to rozdanie, zaproszę May na obiad.
Nawet jeśli wygrasz 10, pewnie się nie zgodzi.
To nieprawda, D'Jok. Wiem, że podobam się May. Dziewczyny tak robią. Udają, że im nie zależy.
W takim razie May jest świetną aktorką, bo naprawdę wygląda, jakby cię miała gdzieś.
Zapomnieliście? Zaczyna się mecz Piratów z Shadowsami. Ja idę. Wy też chodźcie.
A dokąd to Tia? Mecz oglądamy tam.
Przyjdę. Muszę się tylko trochę dotlenić.
Dotlenić? W taką pogodę? Chyba jest chora.
Raczej coś kombinuje. Chodź.
Hej, a co z meczem?
Powiedziałem chodź.
Niby nie wiesz, gdzie jest Rocket, tak?
O czym ty mówisz?
Tia.
Mam tylko pewne podejrzenia.
A dokładniej jakie?
Być może ukrył się w jaskini w pobliżu budynku Sharkle.
Idziemy z tobą.
Co? Widzisz, jak jest na zewnątrz?
Micro Ice. Rocket zaginął przez nas, więc musimy go przyprowadzić.
I rozpoczęli. To dla nas bardzo emocjonujące spotkanie, gdyż także z tymi zespołami przyjdzie wkrótce spotkać się drużynie Snow. Shadows i Pirates. W tym meczu po raz pierwszy w barwach Shadowsów zobaczymy Sinneda. On właśnie przy piłce. Wszystkich nas z pewnością interesuje, czy po meczu Piratom po raz kolejny uda się uciec policji Technoid. Przypominam, że immunitet nadany im przez Ligę obowiązuje jedynie na boisku i w szatni, natomiast poza stadionem wyznaczona jest za ich złapanie spora nagroda. Co za emocje!
Klemp nie przyjdzie?
Nie, pracuję.
Dziwne. Nigdy nie opuścił meczu.
Wracają wspomnienia, co Arch?
Przed nami druga połowa spotkania między Shadowsami a drużyną Cyclops. Wynik nadal 0-0, ale Arch chyba postanowił wziąć losy spotkania w swoje ręce. Przejął piłkę i rozpędza się. Obrona Cyklopów wyczuła zagrożenie, próbują zatrzymać Archa, zanim złoży się do strzału. Tak, Arch bez najmniejszego trudu przeszedł ich. Co za zawodnik! Spójrzcie, Arch to maszyna do odzyskiwania piłek. Przeciwnicy mogą tylko podziwiać jego kunszt. Co się dzieje? Wygląda, jakby Arch nagle stracił całą energię.
Wait! What's happening? It seems that Arch has lost his energy all of a sudden.
Artegor, już nie mogę. Ten smok przyprawia mnie o mdłości. Musimy przestać.
O czym ty mówisz? Nigdy wcześniej tak dobrze nie graliśmy. Będziemy najlepszymi graczami wszechczasów.
Nieważne. Nie za taką cenę.
Nie zawiedź mnie, Arch! Nie zawiedź mnie, Arch! Nie zawiedź mnie! Nie zawiedź mnie!
Co za fatalna pogoda. Dobrze się czujesz?
W porządku, Dame Simbai. Nie martw się.
Mówiłem, że to był głupi pomysł. Nie dość, że nie znajdziemy Rocketa, to jeszcze zostaniemy zasypani 3 tonami śniegu.
Musimy znaleźć schronienie. Tia! Tia! Micro Ice? Micro Ice!
D'Jok! D'Jok! Słyszysz mnie?
Rocket!
Wsiadaj!
Rocket! Tia spadła tam!
Okej. Trzymaj się! Wypij to, rozgrzeje cię.
Dziwnie wygląda ta twoja maszyna, ale przyznaję, że jest szybka.
Sam ją zbudowałem.
Serio? Nigdy nie sądziłem, że...
Że co? Że buduję skutery? Że lubię szybkość? Czy to, że umiem się bawić?
Ale przyznaj, że miałeś przed nami tajemnicę.
Przyznaj, że nigdy nie pytałeś.
Dobra, Rocket, nie byliśmy zawsze fair wobec ciebie, prawda? D'Jok? D'Jok?
Tak.
Rocket, przyszli tutaj poprosić cię, żebyś wrócił. Potrzebujemy cię.
Bardzo! Drużyna bez kapitana jest jak dziewczyna bez uśmiechu. Traci cały urok.
To miłe, ale sam nie wiem.
Drużyna Shadowsów wyraźnie przejęła inicjatywę. Przy piłce Sinnet, sam przeciw całej obronie. To niesamowite! Sinnet na naszych oczach po raz pierwszy doświadczył smogu, Fluxa Shadowsów. Strzela!
Tak! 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 Gol! Shadow Pirat 6-1!
Do końca spotkania zostało 20 sekund. Niesamowite! Piraci stosują całkiem nową sztuczkę. Stają się niewidzialni. Trudno ich będzie złapać.
Widzieliście? Zniknęli! To wielkie gwiazdy, nawet jak przegrywają. Uwielbiam piratów. Co jest? Gdzie są D'Jok i Micro Ice?
Spałeś czy co? Nie było ich przez cały mecz.
Cóż za miażdżące zwycięstwo! Jak widać, Shadowsi są poważnymi kandydatami do zdobycia pucharu. Z pewnością będziemy świadkami jeszcze wielu takich niesamowitych
Micro Ice i D'Jok, wszędzie ich szukaliśmy! Zniknęli!
Tia też!
Co?
Chyba nie mówicie o nas, prawda?
Byliście na zewnątrz w taką pogodę?
Czy wszyscy troje całkiem straciliście rozum? Wiecie, że mogliście tam zginąć? A ja jestem za was odpowiedzialny. Rozumiecie, co to znaczy? Zachowaliście się wyjątkowo bezmyślnie.
To moja wina. Poszli mnie szukać.
Rocket!
Nareszcie jesteś. Ryzykowaliście życiem, żeby go znaleźć. Tak nie można. Nie róbcie więcej takich głupich rzeczy. Nie zapominajcie, że jesteście częścią drużyny i musicie być odpowiedzialni za siebie i za pozostałych.
Arch, chyba już zrozumieli. Najważniejsze, że są cali i zdrowi.
Dobra, przebierzcie się. Za 2 minuty spotykamy się na treningu.
Ale trenerze, już prawie noc.
Coś mówiłeś, Micro Ice?
Nie, trenerze, nic.
Też tak myślę. Dobra, ruszajcie się. Trzeba przyznać, że są odważni.
Długo cię nie było. Rocket, jesteśmy jeszcze lepsi, zwłaszcza ja.
Myślisz, że o to chodziło i son?
Chyba tak. Ale nie wiem, czy to dobra wiadomość.
Sonny Blackbones.